Jesteśmy dzisiaj w firmie Instal-House na Dniach Otwartych. Czy Kamil, jak właściwie się nazywa dzisiejsze wydarzenie?
Dzisiaj mamy takie wydarzenie o nazwie Deal Day, okazja, która rozgrzewa, gdzie bohaterem dnia jest armatura grzewcza marki DEFRO.
Kamil, w zasadzie czym jest ta armatura instalacyjna? Może opowiesz nam coś więcej.
Zacznijmy od tego, że zakup samego kotła nie gwarantuje nam skuteczności działania instalacji grzewczej. Żeby ona skutecznie mogła działać, potrzebuje niezbędnych elementów, które sprawią, że jej funkcjonalność będzie optymalna. Takie elementy jak termoregulatory, grupy pompowe, zestawy pompowe, zawory 3-4-drogowe, siłowniki, to są elementy, które są niezbędne w każdej dobrze wykonanej instalacji grzewczej.
Rozmawiamy o armaturze instalacyjnej, ale nie powiedzieliśmy, że producentem jest DEFRO, bo DEFRO to nie tylko kotły stałopalne.
Artur, masz 100% racji. Oferta DEFRO nie zamyka się tylko w kotłach peletowych, w kotłach gazowych, w rekuperatorach. Oferta DEFRO ma takie magiczne zakątki, w których kryją się m.in. armatura grzewcza i wszystkie jej elementy, do prezentacji których Cię serdecznie zapraszam.
Chodźmy zatem, pokażemy najważniejsze elementy armatury instalacyjnej.
Zobacz, swoje waży.
Porządnie wykonane.
System DES, sprzęgło, dwa obiegi grzewcze, jeden bezpośredni, drugi z podmieszaniem, na zaworze trójdrogowym, z siłownikiem, z pompą EcoFlow Energy Plus.
A to tylko jedna z dostępnych konfiguracji.
Jasne, że tak. Mamy jeszcze możliwość wykonania tego urządzenia na grupie z zaworem termostatycznym.
Kamil, a to urządzenie?
<laughs> To jest mój ulubieniec. Termoregulator Defro Basic 55 stopni z króćcami przyłączeniowymi 1 cal GW na pompach Wilo. To urządzenie potrafi uratować przed korozją niskotemperaturową każdy kocioł.
Jaką funkcję w ogóle spełnia to urządzenie w instalacji grzewczej?
Słuchaj, to urządzenie składa się z kilku elementów, ale kluczowym elementem jest zawór antykondensacyjny, który się znajduje w środku. To urządzenie zapewni nam odpowiednie wygrzanie kotła, czyli w pierwszym momencie wygrzeje nam się woda w obiegu kotłowym i dalej po wygrzaniu samego kotła czynnik grzewczy przejdzie na instalację.
Kamila, widziałeś, jak wygląda nowoczesna kotłownia?
Nowoczesna kotłownia wygląda właśnie tak. Artur, tym urządzeniem możesz śmiało pochwalić się przed szwagrem. Ilekroć patrzę na tą pompę i trzymam ją w ręku, to zastanawiam się, czemu tak mało osób o niej słyszało.
Tym bardziej, że to jest już druga wersja pompy DEFRO EcoFlow Energy.
To jest full electronic, rozstaw 180, czyli standardowy, mnogość funkcji, bardzo ciekawa funkcja Auto Adapt.
To jest must have na rynku, ponieważ w tej chwili instalator nie musi dobierać wysokości podnoszenia w pompie, tylko pompa sama dobiera w zależności od potrzeby instalacji.
Super sprawa. Masywność tych elementów, tych zaworów imponuje.
Nie żałowaliśmy materiału, to ma być solidna robota na lata.
Tym bardziej, Artur, że zawory trój- i czterodrogowe mają tak wymagającą funkcję w instalacji, tak? Są odpowiedzialne za przygotowanie wody grzewczej w określonej temperaturze. Tutaj nie ma możliwości popełnienia błędu.
A przy zastosowaniu odpowiedniego siłownika cały system działa automatycznie. A teraz gwóźdź programu.
To najczęściej wybierana grupa pompowa wchodząca w skład większych zestawów pompowych, mogących obsłużyć cały system grzewczy kotłowni. W tej grupie mamy zastosowaną pompę EcoFlow Energy, siłownik defrowski plus zawór trzydrogowy, który odpowiada za podmieszanie medium grzewczego. Dodatkowo producent zastosował bardzo masywne zawory odcinające, które połączone są z termometrami. Wisienką na torcie jest obudowa dopasowana precyzyjnie do tej grupy pompowej, która powoduje, iż straty termiczne na poszczególnych tych elementach zestawu pompowego są minimalne. Widzisz, Artur, tak niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że zakup samego kotła nie wyczerpuje nam tematu dobrze wykonanej kotłowni. Serce kotłowni to kocioł, ale ożywienie całej kotłowni to armatura grzewcza, która odpowiada za całość funkcjonalności tej kotłowni. Za każdy aspekt, za każdy obieg grzewczy, który musi działać perfekcyjnie.
Zapraszamy w świat armatury grzewczej firmy DEFRO.
Zaufaj specjalistom.